Znaczy Helka, samolot.
Rozwalony.
Ale nie ten, ten.
Jeden. No ale drugi rozwalony. <laughs>
Knock me down and I'll get up. Turn me off and I'll blow up. Never stopping now, never breaking down, 'cause you can't stop me. Knock me down and I'll get up. Turn me off and I'll blow up. Never stopping now, never breaking down, 'cause you can't stop me.
Biorę czołg. Co ty na to? Jako szturmowiec.
O, widzę, że stres się zwiększył, to już się...
O, nie ma głosu. O, już jest.
To jest norma. Cisza przed burzą.
Myślisz, że uda mi się przeprawić na C czołgiem?
To było tam na... Nie wiem,
Ej, co się stało? Dobra, ja biorę E z typem.
pomogę z góry.
Coś mi namierza już. Rzutowiec mi namierza.
Rozwalę go.
Co za noob.
O ile dam radę.
Nie namierzył mi do końca i oddał dwa strzały rakietą. Nie wiem, bez sensu. No, czekaj, z tego E trzeba będzie coś ogarnąć. O, tam ładnie koleś.
Wow!
O, czołg jedzie. Ty, Helka wylądowała na C i zostawili pustą ją. Już jej nie ma, nikt jej nie weźmie.
O w dupę!
Co jest?
Rozwalił mnie samolot, a mój debil jebał.
Jadę na D, na moście będą się strzelać czołgiem.
Grać technikiem czy szturmowcem?
Nie wiem, jak chcesz ze mną jeździć, to bierz technikę.
Dwa czołgi, no dobra. Ja ci pomogę, czekaj, bo od razu za rogu masz dwa czołgi, nie wychylaj się.
No chyba muszę się wychylić, żeby z nimi walczyć jakoś, nie? O, jest jeden. Oberwał raz.
On się zatrzyma, to ci pomogę.
Oberwał drugi raz.
Ja pierdzielę, ja nie trafiłem.
Drugi raz. Dobra, nie trafił mnie. Rozwalony, praktycznie.
Dobra, jest, poszedł.
Jeszcze koleś wyszedł. Uciekł.
Widziałem, zabiłeś go?
Nie. Uciekł mi gdzieś. Mało ma. Weź go tam gdzieś czapnij.
Żyje.
Kolejny czołg. Nie, to APC. A jest.
Ja trochę cię naprawię. Dobra, możemy pospróbować czołgiem pograć.
Jo, coś innego, nie? Czy w sumie ja mam teraz szturmowca, ale to nieważne.
W F2 było fajnie, że można było, ale ja mam technika, że można było czołgi koło siebie naprawiać, nie?
A masz jakieś miny, czy masz RPG?
RPG i miny. RPG i naprawianie.
No, ja ostatnio w ogóle się zlogowałem do BF-a po takiej długiej przerwie i patrzę, pod trójką mam palnik, pod czwórką mam palnik. <laughs> Dwa palniki.
No właśnie, ej, ja miałem to samo. Ja myślałem, że to ja taki głupi byłem.
Bez kitu, co tu chodzi?
Mówię ci właśnie, że się restartowały wszystkie ustawienia.
Koleś po lewej stronie jest.
Nawet twój czołg podejrzewam, że teraz jest cały goły, wiesz?
Uuu. No, możliwe.
Ej, gościu biegnie.
Koleś. Widzę. Dobra, leży.
Trochę marnotrawstwo tych pocisków, bo one się ładują potem długo, ale trudno.
W prawo za kontenerami. Tam gdzie stoi, dalej musi podjechać do przodu.
Nie, tam nie ściągniemy go.
O tu gdzieś będzie.
Szkoda czasu na niego, wiesz, tam nic tam nie zrobi raczej.
O, biegnie, biegnie, zobacz, uciekł. Kurde, akurat się cofnąłeś, on uciekł.
O, jest na dole, no. Czekaj, może uda ci się go wypatrzyć.
Pamiętaj, że ja go mogę rozwalić też.
Biegiem.
O kurde!
Ej, oberwaliśmy.
O, cofaj się.
A tu jest.
Dobra.
Oberwał.
Czekaj, czekaj, muszę ci naprawić.
7 HP, dobra. Dawaj. Jestem schowany. Pi, pi. Jak tam? Biegnie kolej. Boom! I nie ma typa.
A jeszcze się przegrzało. Przed tobą jedzie czołg.
Ej, no czemu pojazd? Nie wierzę, on to przeżył.
Gdzie ten czołg?
I ja pierdzielę. Czołg? Nie ma go. Może być za nami, ty, czekaj.
Czekaj, czekaj, ja nie jestem u ciebie.
Ta, widzę, nie, ale... Nie wiem, nie widzę czołgu. Jest koleś. A dobra, uciekł.
Widzę, czekaj. Wal to, wal to, wal to.
A tu jest.
Buchnie, dawaj. Bity?
Nie.
Jak? To jest niemożliwe.
Uciekł, kurde. Za daleko chyba był.
O, pojazd przed nami.
No co za frajer.
Ode mnie oberwał, jeszcze jedzie.
Czołg.
Ej, oni nam deszcz ściągają, wiesz?
Czołg jest na wprost. Oberwał, ale oberwał. Leży. No ty, no ile? No teraz. Dobra, elegancko.
Moje doleciało tam? <laughs>
Kurde! Ty, no typ niemożliwy, no ile dostał ode mnie, ty? Dobra, leży.
O, jeden zabity, dostał po kostkach. O kurde, czołg.
APC, ej, w prawej stronie. Fuck. Dobra, naprawiaj. Napraw teraz.
Co to było?
Nie wiem, napraw po prostu lepiej. Coś do mnie strzeliło.
Ej, walą, walą, musisz się cofnąć, bo zginę. Przed nami coś nas waliło. APC, dobra.
Ej, co to jest? Gdzie to jest?
Przed nami APC za mostem.
Dobra, się schowałem.
To, ej, czołg słyszę. Czołg słyszę gdzieś, chyba za nami. Nie, to nasze APC, dobra.
A tamtego czołgu nie ma, jo?
Nie. Jest za nami. Chyba czekasz go naprawia, ale chyba go posrał.
BOOM!
Kumasz, że oni jeszcze żyli?
No, to często tak jest, wiesz, że jak strzelasz w ten pojazd, to pojazd się niszczy, a oni żyją. Ja tak zauważyłem.
Ej, kiedy ja zginąłem raz? A, na początku.
No.
Helka leci prosto w naszą stronę. Cofaj się. Znaczy Helka, samolot.
Rozwalony.
Ale nie ten, ten.
Jeden. No ale drugi rozwalony. <laughs> Nubki. A jednego trafiłem, kurde, elegancko. A jedzie czołg chyba, albo APC.
No ładnie.
APC. Na wprost będzie APC już. No podjeżdża czy nie?
Stoi puste.
No ludzi.
Puste, ja je biorę.
Co? Co ty bierzesz?
Puste.
A. A nie wiem, czy na dwa pojazdy warto?
Właśnie nie wiem.
Co ty masz tej APCC? Masz towa czy coś innego? Aj, za blisko.
Ej, ona nie ma w ogóle życia, muszę się za tobą uleczyć. Ty, czołg rozwalił to. Uważaj. Zginąłem.
Ja cię podniosę, czekaj.
Git. To żyje jeszcze? Nie. Te wziąłem?
Jadą, jadą, o kurde, na moście. Impreza będzie.
<laughs>
Najpierw ci. A ten twardo, ty. To chyba jakiś samobójca był. I teraz przez to nic nie widzę, ty.
Jeszcze. Ale. Daję, może pójdę ich zabić, co? Zobaczę ich.
Nie, tam ciul z nimi. To nie byli technicy. Ej, koleś jest na tym, na pojeździe.
Jak to nie byli chyba? Ała!
Leży.
Oni tu są.
Zabity. Jeszcze jeden.
Zabiłeś go?
Jeszcze jeden, ma mało. Oba leży. Rozwaloni.
Ja tam nie mam jak dojść, idę do ciebie.
Wszyscy. Już wszyscy zginęli.
Rzuciłbyś... A się leczę, jak jestem w pojeździe? Nie, ale jestem... O, czołg, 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 czołg będzie za mostem.
Powinieneś. Gdzie?
Z lewej strony, od razu za tym tirem rozwalonym. Tam daleko.
A, czy?
Gdzieś widać go.
A, widzę go, no. Oberwał raz.
Dobrze.
Uciekł, frajer, no. Ej, tu koleś jest. Na schodach. Weź go dojedź. Elegancko.
Dwóch, dwóch, kurde, nie ma życia, możesz go zabić jak chcesz. 11 HP ma i ma pierwszy level.
Wstawaj.
O nie, wstał.
Kurde.
Skąd to strzela? Co to jest?
Nie wiem.
Masz strzela.
Nasz zginął w ogóle. Czekaj, go podniosę. Dobra.
Ej, na górach daleko, zobacz. O kurde.
Ej, dostałem z lewej gdzieś.
Lewa strona. Widzę go, koleś.
Leży.
Dobra.
Ej, dawaj, lecz.
Nie mamy życia. Ja też nie mam życia, ledwo co żyję.
Naprawiaj, bo strzelają.
O lol, to chyba nie wyjdzie.
Dobra, stój. Nie no, wsiadaj może, nie wiem.
Czekaj, na razie wysiadę. Naprawiaj. Dobra, teraz.
Cofaj się, jak chcesz.
Walczę, kurde. Naprawiaj.
Teraz się przegrzeje, nie?
Rozwalony czołg? Prawie. Rozwalony, dobra, mam go.
Dałem się, zajebiście, to była krytyczna sytuacja.
Apteczka tam jest chyba, nie? Dałem ci.
Tak.
Kurde, ale obrona mostu, ty. Nikt tu nie przejdzie chyba tędy. O, widzę kolejny czołg gdzieś tam u góry. Na górach. Ale trafiłem go pierwszym strzałem.
W ogóle daleko w górach po prawej stronie, ale nie wiem jak teraz, było dużo wroga. Szli sobie.
Tam czołg jest, strzelam w niego. Cholera, schował się.
Dobra, możesz podjechać do przodu. Jedzie APC przed nami. O kurde!
Nie, ale przynajmniej fajny ma ten emblemat. <laughs>
Mnie najdłużej zdobywało się rangę.
W dwójce, nie?
Była wtedy taka świadomość, że coś trudny tego były. Tutaj coś dostałeś, a satysfakcja gdzieś tam.
No.
Większa ranga to była setka.
W ogóle przecież w dwójce to przecież w ogóle ciężko było zabić i tak dalej. Tam się nie czuło tego, że tak fajnie wszystko wchodzi, tylko trzeba było wiedzieć, że tam trafiasz czy coś.
No, właśnie o to chodzi, że ta gra w ogóle niby Battlefield, ale to już...
No.
Właśnie cię oglądałem filmiki.
Kurde, czaisz jak my tyle graliśmy tam, potem tego w Project Reality, co by... Nie wiem, czy ty grałeś w tym Polish Community te mecze?
No grałem, no graliśmy razem, ja w ogóle się z tobą poznałem na Projekt Reality, nie wiem czy pamiętasz.
No właśnie, no to kurde, przecież wtedy, gdybym ja to nagrywał, nie, to były tak zajebiste akcje tam, nie? Znaczy wiadomo, no w Project Reality trochę by tam myślę byłoby nudne, po prostu musiałbym to jakoś tam w miarę obrabiać, nie?
Chwilę.
Ale jak tam graliśmy w dwójkę czy coś, naprawdę zajebiste czasy.
Ja pamiętam, jak my byliśmy jakąś taką drużyną, gdzie graliśmy jakiś mecz z kimś, że nas desantowali samolot helikopterem gdzieś na jakimś budynku.
Kurde.
Pamiętam, że zrobiliśmy okopy, a akurat był taki pek, że to był najgorszy punkt i tam wszyscy zaczęli nas atakować, ale wiem, że się broniliśmy.
No ale bez kitu, tam zbiórki w lesie były w ogóle. Potem nasłuchiwanie, że tam ktoś gdzieś biegnie w ogóle, że tam rally point gdzieś leży, masakra ty.
To zajebiste. Zawsze ktoś się kłócił, pamiętam, z tym jakimś tam szefem tego wszystkiego, który był komendantem, bluzgi na niego.
<laughs> Fajnie było, kurde.
Pamiętam, jak ja grałem w Battlefield 2, zanim ciebie poznałem, <laughs> w dwójkę zacząłem grać, jak ja miałem, ja sobie patrzyłem, miałem 14 czy 15 lat, ja byłem w klanie z takimi znajomymi, co jeszcze jednego ostatnio dorwałem na gadu gadu. Żyją podobno. To pamiętam, że miałem ile, z 15 lat, graliśmy jakieś mecze też i tak dalej, ja byłem zajebistym czołgistą. Helikopterem super latałem.
No mnie do pojazdów nigdy nie ciągnęło, zawsze infantry właśnie grałem, kurczę.
Ja pamiętam, że cię poznałem na Projekt Reality kiedyś gdzieś. Grałem po prostu w jakiejś drużynie <laughs> i nie wiedziałem, że jesteś Polakiem.
Ja nie pamiętam jak skończyłem.
Ja pamiętam, że ty nie byłeś Polakiem, ja ciebie zbluzgałem, a ty to nie, kurwa, jestem Polakiem, coś tam.
Czemu mnie bluzgałeś, człowieku? Coś takiego zrobiłem.
Nie, coś tam powiedziałem, bo coś do ciebie gadałem. Nie pamiętam, że mówiłem, że gdzieś coś tam rzucił czymś czy coś, a ty tam robiłeś swój świat, nie? I nagle, kurwa, coś tam, ja wszystko rozumiem. <laughs>
Aha. No ja nie pamiętam zupełnie, no.
Ale to było dawno temu, nie wiem, Pre-Reality ja grałem, to miałem ile z 3. Też się długo znam.
Bez kitu.